Nie szkodzi. Tak, nie szkodzi. Chodź, poczytamy. Co masz?
A to?
Krokodyl!
A to?
Też krokodyl?
A to?
Też straszny krokodyl.
Amu.
A my może zrobić? Oczywiście może ugryźć jak nie wiem co. Czytamy Antonino w walce z czasem. Uwaga! Antonino w walce z czasem. Antonino bardzo lubi spacerować po lesie. Wącha kwiaty, obserwuje ptaki i przechadza się wśród drzew. Jest wtedy zadowolony. Nagle Antonino słyszy krzyki dobiegające z głębi lasu. Co to może być? Musi sprawdzić, co się dzieje. To niedźwiedź wpadł we wnyki i jest ranny. Muszę mu pomóc, muszę go uratować, myśli Antonino. Biedny miś, widzisz, tutaj ma ała, widzisz, boli go łapka. Wpadł we wnyki. Antonino ma tylko pięć minut, by uratować niedźwiedzia. W ciągu pięciu minut musi przebiec przez las, wspiąć się na górę i zejść z niej, przedrzeć się przez bagna, przepłynąć rzekę i przemierzyć długą aleję wiodącą do szpitala. Jak on to zrobi? To bardzo łatwe! W pierwszej minucie Antonino przebiega przez las. Jest las? Gdzie jest las? To jest las. A gdzie jest lis? Tutaj. A dzięcioł? I jak robi dzięcioł? Jak robi dzięcioł? Ciąg? Puk, puk, puk? Stuku, puku? W drugiej minucie Antonino wspina się na górę i schodzi z niej. W trzeciej minucie Antonino przedziera się przez bagna. Zobacz, uciekł krokodylowi. W czwartej minucie Antonino przepływa przez rzekę. A kto to jest? Kto to jest?
Ała, ała.
Tu miś ma ała, tak boli go łapka. A to? Kum, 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 żaba? Ała, boli misia.
Ała.
Antonino biegnie z misiem do lekarza, wiesz? W piątej minucie Antonino przemierza aleję i dociera.
Mam ała.
No ma ała dalej, misiu, zobacz, i docierają do szpitala.
Mam ała.
Boli misia, dlatego Antonino go niesie. Zobacz, jakie to szczęście, że Antonino tamtędy przechodził. Miś jest uśmiechnięty, ma już bandaż na rączce, na łapce i go już nie boli, tak? No. Cieszą się? Cieszy się Antonino? A misio? A powiedz misio. A powiedz tak głośno, misio. Głośno, misio!
Misia.
Ślicznie <laughs> powiedziałeś.
Ślicznie, misio, powiedziałeś. A to? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Ptaszki? To też jest ptaszek. A rosną też ptaszek, a rosną kwiatki? Ślicznie. A co to jest, Julciu? Poczekaj, jeszcze tu mi powiedz. A co to jest? Ale tak głośno powiedz. Auto, tak! Brawo! Brawo! Jeszcze raz czytamy, Antonino? Dobra, to zaraz będziemy jeszcze raz czytać. Już czytamy.